No witam was wszystkich, właśnie skończyłem wypalać D P F-a w Belarusie i musimy zmienić e, tłumik. Właśnie taki zakupiłem, mam go już przy sobie, zaraz odpakujemy i zobaczymy, co tam w ogóle przyszło do mnie. Trochę mało miejsca tutaj jest, ale gdzieś miałem nóż. O, ale to jakiś inny doszedł chyba. No ten to za, za wąski. O! Co to takie srebrne? <laughs> Zara. O! Musi taki krótki tylko. Może teraz zagłuszym to skrzynię wreszcie. Trochę tur nam zasłania ten tłumik, ale jakoś się dostanę tam. Trzeba wyrzucić stary. Tutaj ma opaskę taką. Dobra, no co, lecimy, no bo zaraz będzie ciemno i nic nie zrobimy. Co tu się stało z tym? Ze śrubą. Bez tora byłoby łatwiej, kurde. No i dobra, tu mamy te dwie śruby. Jest tutaj taka opaska właśnie, wydupcamy ją. I mam nadzieję, że, że zlizie nam ten tłumik. A to jest z tłumikiem razem ta opaska. Nadzieja się tu pojawiła, ale... Uff, jest nielicha historia, żeby to zdjąć w ogóle. To wszystko toporne w tym ciągniku, jak zwykle. Ale się namęczyłem. Mamy dziada. Jest ten. Idziesz na ławkę rezerwowych. Gorzej jak założę, on będzie miał więcej luzu. Zobaczymy, natkniemy najpierw tak. O, on trochę ma luzu. Trochę ma luzu. Jak to lata, proszę państwa? Ciemno już. Cuda się działy, ale się udało. Dobra, reszta jutro. Idę odpocząć, mam dość. Dobra, wracamy do naszego Kaca Piac dzisiaj. Po wczorajszych wojażach tutaj. No ale po co tak w ogóle ten przelot tutaj jest zrobiony? No trochę zagłuszym skrzynię i może trochę bardziej będzie silnika słychać za to niż tej skrzyni. Nie no, żartuję oczywiście, ale yy, zobaczmy może jak to jest tutaj zrobione. Yy, żadnych czarów tutaj nie ma. Kolano zostało oryginalne yy, i nic tu nie wymieniałem. I teraz tutaj pytanie, czy teraz jak dołożę kolano z kwasówki, nie będę tego robił, ale no, zobaczymy jeszcze w sumie. Yy, czy jak dołożę kolano z kwasówki, to będzie jeszcze jakiś lepszy efekt tego gwizdania i napieprzania, czy to się dużo nie zmieni już? No najwięcej pewnie ta rura zrobiła tutaj yy, interesu. Niech ktoś się wypowie, czy to zmieni dużo ta, te kolano jeszcze jak zmienię. Yy, wiadomo, to też nie jest jakiś tam jeszcze pełny przelot. Może jeszcze taką rurkę do środka wstawimy, żeby puf puf robił. Taką słyszałem właśnie tam, no już yy, parę yy, takich wywiadów yy, Zrobiłem, jak to zrobić ładnie. To podobno z takiej arfy można upierdzielić, jak to macie te arfy. Yy, taką kratkę i wsadzić do środka i podobno jak będzie schodził z obrotów, to będzie tak fajnie yy, nam pufał, kurde, wiecie o co chodzi. Yy, nie będę wam tu za dużo tłumaczył, bo wiadomo, jeszcze napiszcie o tej, o tym kolanku, czy to dużo zmieni. No już yy, prezes powiedział, że o, jak będziemy się zamieniać na polu, to on będzie ze swoim tłumikiem przychodził, bo będzie za głośno. Yy, zobaczymy, jak długo yy, ja, yy, jak długo ja wytrzymam na tym tłumiku. No niby ładnie to gwizdało, wszystko konkretnie gwizdało, yy, ale zobaczymy, czy też za głośno nie będzie, no bo wiadomo, może skrzynię zagłuszy, a może w ogóle zagłuszy całe życie, a radio jak już w ogóle zagłuszy, to już koniec świata, bo bez radia to nie ma roboty, wiadomo. <laughs> Także ten. No, no radio też będzie trzeba wstawić jakieś głośniejsze, pewnie teraz. Yy, no i wydaje mi się, że to spróbujemy teraz go w jakimś obciążeniu, ale to może za jakiś czas, bo pozaliwało wszystko, kanałek się wylał i nie ma roboty. Także co, yy, odpalimy, przejedziemy się, zobaczymy, jak to chodzi yy, podczas jazdy. Ta rurka taka śmieszna i zobaczymy, czy w ogóle odpali, bo mam problem z akumulatorem. Yy, nie trzyma i będzie trzeba jeszcze akumulator kupić, także zobaczymy. Jak nie odpali, to uuu, koniec, będzie przerwa w robocie. Patrzcie, jak pozalewane, tam w ogóle <laughs> tam nie ma kanałku, tam jest tylko taka o, taki się zrobi, takie się morze zrobiło i tam też się morze zrobiło za tym drzewem, a tu kanałek to już się powylewał dawno. Także mokro fest i kanałków się narobiło, czekamy może z nawozami. W maju może rozsypiem. A jak nie, to porżniem całe zboże. No i co, pora odpalić M T Z-a. Zobaczymy, jak chodzi na zewnątrz, jak chodzi w środku. No i tam jakoś w tygodniu może dostaniecie film z jak to chodzi w obciążeniu. Jakiegoś grubera zapniem albo pług i zobaczymy, jak on tam będzie oddychał wtedy. On tak nieszczęśliwie odpalił, bo zimno jest, jeszcze zimny. Także te cieplejsze odpalania może trochę inaczej będą brzmiały, ale to zobaczycie tam zresztą. Będzie dużo na pewno jeszcze go widać.
I tak sobie to piszczy tutaj to. W środku za bardzo się nie zmieniło nic. Praktycznie tak samo słychać, tylko schodzenie z obrotów, tę gwi- yy, turbinę słychać. O, turbinę najbardziej słychać. Gwizdanie. Zaraz przejedziemy się. Gwizdanie najbardziej słychać. Turbiny. Tak to nie jest jakoś głośno tutaj. Także za dużo, to zawsze było głośno, ale tego tłumika nie słychać jakoś tak. O mega. Także kurde, nie wysiedzim tutaj. Praktycznie jest, no nie wiem, te gwizdanie, z zewnątrz oczywiście mówię, nie? Praktycznie tylko te gwizdanie bardziej słychać, a tak to nie ma jakiegoś tłuczenia za bardzo. No wyciszona kabina w tych kluskach i dlatego. Działo się ciekawego, yy, bo ta rura przyduża trochę była, bo jednak pięć milimetrów to jest dużo. <laughs> I pięć milimetrów była za duża. No teraz może słychać na tych wolnych obrotach, jak on inaczej chodzi trochę. Yy, rura była przyduża trochę i musieliśmy ją ści- ścisnąć, a że ta opaska zbytnio nie chciała ją ścisnąć, to musieliśmy lekko jeszcze naciąć. Yy, tam macie te takie od, yy, no to takie rowki, no jak zwał, tak zwał. Yy, nacięliśmy te rowki trochę, ścisnęliśmy, a ja jeszcze zapomniałem dać kontry, zaraz muszę kontrę dać na śruby. No i ścisnęliśmy potem te nacięcia razem i rura się teraz trzyma bez żadnego tam y, y, chodzenia, a przedtem to tak chodziła, także bym zgubił pewnie po wyjeździe z wiaty już, a teraz się trzyma. No taką moc okiełznać to konkretny tłumik musi być, tak? Także co, no to, to tyle byłoby dzisiaj. Ja lecę dalej, bo jest kupę roboty, ręcznej oczywiście, nie, nie pojeżdżę se za szybko, bo bym utonął. Dzięki, że byliście. Jak macie jakieś pytania, walcie w komentarzach. Na wszystko wam odpowiem. Dzięki, że jesteście. Na razie. A właśnie, bo już wiem, jakie będzie pytanie, bo już takie się jedno trafiło. Rura, zwykła rura z Allegro nawet, czy jakoś tam, nie wiem gdzie sklepu. Ja miałem kupić taką zwykłą kwasówkę po prostu do góry, ale bym musiał tego digidonga założyć na końcu. To już yy, doinwestowałem tam te pięćdziesiąt złotych więcej i mam zakrzywioną yy, z tam firmy, wiadomo jakiej rolniczej. Yy, no i co? No koszt, kurde, działania dwieście pięćdziesiąt złotych i tutaj jeszcze tarcza od Diaxa była potrzebna. No i macie, nic tutaj spektakularnego się nie dzieje. Ale może będziemy jeszcze dorabiać parę rzeczy później. Zobaczymy, jak to będzie.
No z tymi drzwiami otwartymi to to zajebiście jest słychać.